Inwestycja kosztowała ponad sześćdziesiąt sześć milionów złotych, z czego połowę zapewniło Ministerstwo Sportu i Turystyki, a drugą połowę pół na pół Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego i Gmina Wrocław.
Na naszym obiekcie będą szkolić się przyszli mistrzowie, a także obecni mistrzowie, bo infrastruktura tego obiektu jest tak doskonale przygotowana, że tutaj można trenować pod Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy, Igrzyska Olimpijskie, więc liczymy, że tutaj pojawią się największe gwiazdy. Oprócz tego oczywiście mamy tu przeznaczoną przestrzeń dla sportów zespołowych, dla koszykarek, dla piłkarzy ręcznych, piłkarek ręcznych, siatkarzy, siatkarek. Kwestia tylko, że czekamy, aż pojawi się parkiet, więc to też myślę, że latem już będziemy mogli wszystkich, wszystkich sportowców gościć i to będzie prawdziwy dom sportu na Dolnym Śląsku i we Wrocławiu.
Prace przebiegały bardzo sprawnie. W niecałe półtorej roku od wejścia generalnego wykonawcy na teren powstał ten obiekt. W tej chwili mamy już pozwolenie na użytkowanie, mamy certyfikaty Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, trwają odbiory końcowe inwestorskie, także mam nadzieję, że już lada moment i będziemy mogli jako Ślęza przejąć ten obiekt i przygotować go już do startu dla naszych lekkoatletów, dla sportowców ze sportów drużynowych, ponieważ ten obiekt jest tak zaplanowany, że zarówno lekkoatletyka, jak i sporty drużynowe w jednym czasie spokojnie będą mogły z niego korzystać.
Śmiało możemy powiedzieć, jest unikatowy na skalę krajową i niezwykły, jeden z niewielu takich obiektów w Europie, prawdziwa perła w koronie, jeżeli chodzi o infrastrukturę sportową, nie tylko na Dolnym Śląsku, ale i w Polsce.